Adrian Kowarzyk, witam Państwa w studiu Polskiej Agencji Prasowej. Dziś Państwa i moim gościem jest pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, minister funduszy i polityki regionalnej, pierwsza wiceprzewodnicząca Polski 2050. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry.
A kiedy będzie się można zwrócić pani premier? Czy nastąpi ten moment?
Taka jest umowa. My umowy dotrzymaliśmy i teraz druga strona decyduje, czy szanuje swoje słowa w umowach koalicyjnych, czy też tych słów nie szanuje. No my zakładamy, że szanuje, dlatego że to jest podstawa dobrej współpracy koalicyjnej, jeżeli słowa się dotrzymuje i dlatego my to zrobiliśmy.
Ale czy taką obietnicę złożył premier Donald Tusk?
Taką obietnicę złożyli zresztą wszyscy koalicjanci. Umówiliśmy się wtedy, kiedy była rekonstrukcja rządu, rozmowa na ten temat, co zresztą było potwierdzone potem w mediach. I następnie odbyły się też rozmowy pana premiera z przewodniczącym Hołownią. Pan przewodniczący Hołownia mówił też wielokrotnie, że premier osobiście zobowiązał się i potwierdził, że to zostanie zrobione.
To czemu nie zostało zrobione, jeśli mogę spytać? No bo pan marszałek Szymon Hołownia, były marszałek, dotrzymał swoją część umowy.
Dokładnie tak jak pan redaktor mówi, pan marszałek Hołownia i Polska 2050 dotrzymała umowy, bo my umów dotrzymujemy niezależnie od tego, jak inni działają. Uważamy, że tak powinna wyglądać polityka. A pytanie już dalej są nie do nas. My odpowiadamy za nasze działania i niezależnie od tego, kto co robi, dotrzymujemy umów.
I pan premier nadal nie podał terminu ewentualnego spotkania, bo wnioskowała pani o takie spotkanie porozmawiać chyba miesiąc temu, o ile się nie mylę.
Ponad miesiąc temu, już chyba będzie 6 tygodni. Ja uważam, że koalicja dobra i każda współpraca to jest to rozmowa, to są spotkania. I oczywiście ja jestem do dyspozycji. 6 tygodni temu poprosiłam o takie spotkanie. Na razie to spotkanie się nie odbyło.
I na razie pani czeka.
Zawsze czekam do dyspozycji oczywiście.
To zapytam o inną sprawę, bo ogłosiła pani niedawno w piątek start w walce o fotel szefa Polski 2050. Wcześniej mówiono nieoficjalnie, że tak się właśnie może wydarzyć. Co dalej? Co ze zbiórką podpisów? Planuje pani objazd po okręgach? Niektórzy pani kontrkandydaci przyszli, już to robią.
Ogłosiłam i muszę powiedzieć z satysfakcją, że reakcja w mediach społecznościowych, pozytywna reakcja, przeszła nawet moje oczekiwania. To jest bardzo miłe, ale oczywiście zagrzewające do tego, żeby pracować jeszcze ciężej. I pierwszym krokiem jest zebranie podpisów. I niedługo będę miała w tej sprawie dobrą wiadomość. Oczywiście tu jest czasu długo, bo jeszcze do początku grudnia, do 10 grudnia i tych podpisów trzeba zebrać bardzo dużo.
100.
Nie?
Trzeba zebrać co dziesiąty podpis głosującego, więc w tym sensie to jest dużo nie ilościowo, tylko jest demos głosujący i co dziesiąty podpis musi zostać zebrany, co jest sporo.
Mhm. Mhm. Rozumiem, rozumiem. Procentowo. Mhm.
Niemniej wystartowałam 3 dni temu i już niebawem będzie dobra wiadomość.
W tym tygodniu?
Myślę, że nawet szybciej.
Dzisiaj?
Panie redaktorze, poczekajmy jeszcze chwilę.
<laughs> Szybciej niż w tym tygodniu. Dobrze. Zapowiada Pani przypomnienie Polakom, czym jest Polska 2050 w sprawczości i w działaniu. Więc jakie konkretne sprawy chciałaby Pani załatwić? Jako szefowa Polski 2050.
Sprawczość, działanie, odwaga to jest taka też moja trochę dewiza życiowa. I Polska 2050 ma swoje DNA, to DNA sięga 20 roku i przede wszystkim to jest wrażliwość społeczna. Ustawa o asystencji dla osób z niepełnosprawnościami, którą myśmy rzeczywiście w koalicji postawili na ostrzu noża, jest w Sejmie, będzie przechodzić, już właściwie przechodzi przez Sejm.
Tak jest.
Liczymy bardzo tutaj na podpis pana prezydenta, to się zdarzy. Jesteśmy też za społeczną gospodarką rynkową. To jest zapisane w Konstytucji, ale jakoś w ogóle w Polsce zapomniane, a tymczasem to jest istota, to jest to, co jest najlepsze dla Polski. I co to oznacza? To znaczy, że ta konkurencja i konsument to jest podstawa. Jawność cen mieszkań, dostępność mieszkań, to jest wszystko to, w co zaangażowaliśmy bardzo dużo naszego wysiłku. I idzie kolejna już czwarta ustawa Polski 2050 w sprawach mieszkaniowych też przez Sejm. Ostatnio przeszła jednogłośnie przez komisję.
Mhm.
Ustawa, która wreszcie po 30 latach wolnej Polski zabrania deweloperom sprzedawania ludziom metrów pod ścianami jako miejsca do mieszkania. Ludzie na tym potracili naprawdę dziesiątki tysięcy złotych pojedynczy kupujących, a tak to idzie w miliardy.
Czyli chodzi o fikcyjny metraż.
Fikcyjny metraż, tak, człowiek kupuje 70 metrów i nagle okazuje się, że ma 67, tak, no a przecież to jest ściana, to mówimy o ścianie, no przepraszam, między łazienką a pokojem, tej ściany się nie da zburzyć.
No, ściany zabierają 2 metry czy 3. Mhm. Oczywiście.
I przez 30 lat się mówiło ludziom nie, więc to jest w ogóle jakieś opaczne rozumienie wolnego rynku, gdzie silni, wpływowi mają pieniądze, otwierają gabinety polityków, załatwiają swoje sprawy. Ta ustawa poza tym, że załatwia ważną sprawę, pokazuje, gdzie jest prawdziwa gospodarka rynkowa. Ona jest po stronie prawdziwej konkurencji i konsumentów i to też jesteśmy my. Oczywiście zawsze też jesteśmy po stronie dbania o polską przyrodę, o taki dobrostan na pokolenia, żeby jej nie przehandlować w bieżącej polityce i w bieżącej takiej.
Ma Pani na myśli lasy, ma Pani na myśli kolejne parki krajobrazowe?
To wszystko się dzieje. Oczywiście sztandarowy, bardzo ważny projekt poparty przez samorządowców na miejscu, czyli Park Doliny Dolnej Odry, niestety zawetowany przez pana prezydenta. Niemniej wiem, że pani minister Hennig-Kloska we współpracy z samorządowcami ma nie obchodzić weto, tylko bronić polskiej przyrody tak, jak ona powinna być broniona wraz z samorządowcami, we współpracy ze społecznością lokalną i to się dzieje, więc ta nasza sprawczość jest, idzie też obiecana przez nas ustawa o mediach publicznych została wpisana do prac rządu i wreszcie takie nasze DNA, myśmy zawsze mówili, że trzeba, że wizja to jest coś dobrego, plan do przodu, nie tylko pod nogi, ale do przodu dla Polski taki odważny, to jest coś ważnego.
Próbuję obchodzić weto, ale załatwić tą sprawę w inny sposób.
W moim ministerstwie koordynujemy pracę nad strategią rozwoju Polski na najbliższe 10 lat. Ta strategia, mam nadzieję, jak najszybciej zastąpi strategię już przedawnioną, strategię Morawieckiego, która ciągle obowiązuje. Odbyły się konsultacje publiczne.
One się skończyły 25 dni temu.
Tak jest i jutro w Lublinie będę prezentowała wyniki tych konsultacji. Akurat mieliśmy miesiąc, żeby bardzo dużo uwag spłynęło i też takich, ale też takich sformułowań i głosów, które mówiły bardzo dobrze, że nad tym pracujecie, to jest bardzo potrzebne. I w tej strategii są priorytety też bardzo bliskie, ale myślę nam wszystkim, nie tylko Polsce 2050, mianowicie stawiamy na rozwój całej Polski, nie wyłącznie metropolię, Polska lokalna. Dzisiaj mamy kryzys demograficzny. Jeżeli nie otoczymy parasolem inwestycyjnym, mądrym parasolem inwestycyjnym Polski lokalnej, to zacznie się, czy pogłębi się eksodus do miast i takie rozwojowe obumieranie średnich, mniejszych miast.
Eksodus do miast.
I co się stanie? Seniorzy zostaną tam sami, te możliwości dobrej pracy dla młodych ludzi tam się skończą. Młodzi ludzie będą musieli jechać do dużych miast, a tak nie powinno być.
A na co najczęściej ludzie zwracają wam uwagę w tych konsultacjach społecznych? Proszę coś uchylić rąbka tajemnicy.
Jest bardzo dużo uwag o obszarze mieszkaniowym. To też byliśmy zaskoczeni. Ja zawsze uważam, że to jest taki obszar bardzo niedoceniany przez lata. Jak myśmy w Polsce 2050 podnieśli to jako jeden z tematów czołowych, nagle się okazało, że wokół tego jest wielka potrzeba społeczna, żeby to wreszcie załatwić i też autentyczna taka emocja i zainteresowanie. Bardzo dużo uwag doceniających konieczność i potrzebę rozwoju społecznego budownictwa mieszkaniowego, co też w Polsce 2050 postawiliśmy i w przyszłorocznym budżecie bezprecedensowe 4 miliardy na społeczne budownictwo. To ludzie doceniają.
Są inne jeszcze propozycje, na przykład podatek od nadmiarowych mieszkań został wskazany. Jest też bardzo dużo uwag samorządowych dotyczących miast i kategoryzacji miast, w jakim typie kategorii miasto powinno, nie powinno się znaleźć. To są rzeczy techniczne, ale z punktu widzenia takiego planu inwestycyjnego, który za tą strategią pójdzie, oczywiście dla samorządowców i dla mieszkańców bardzo ważne.
Wracając do programu Polski 2050, ostatnia rzecz, ustawa kuwetowa. Nadal o nią walczycie?
Oczywiście, bo to jest, my nie walczymy o ustawę.
Ale napotkaliście opór. Napotkaliście opór.
My nie walczymy o ustawę, my walczymy o sprawę.
Tylko rozwiązania.
To zostało zapisane w umowie koalicyjnej.
Mhm.
Tylko w Polsce jakoś tak się dzieje, że jak ktoś jest w opozycji, to mówi profesjonalizacja zarządzania spółkami Skarbu Państwa, jak przychodzi do władzy, to zapomina. I my się tym różnimy. To zresztą obiecywaliśmy, że będziemy inaczej działać w polityce. Między innymi dotrzymujemy umów, bo po prostu dotrzymujemy umów. I także nie zapominamy tego, co mówiliśmy, będąc w opozycji. Jest to w umowie koalicyjnej. Nie ma takiej ustawy rządowej, mimo że bardzo, bardzo tutaj deklarujemy gotowość współpracy, więc zgłosiliśmy.
Ja słyszę w różnych środowiskach, że jest po prostu opór waszych koalicjantów.
No to widać w Sejmie, dlatego że myśmy dali naszą ustawę już poselską, która została pierwsza utrącona. I teraz idziemy z drugą, będziemy tak długo działać, zrobimy wszystko, co możliwe. No mam nadzieję, że nastąpi jakiś namysł w tej sprawie, bo ta profesjonalizacja zarządzania spółkami Skarbu Państwa jest też potrzebna dla gospodarki. To jest kawał naszego majątku i teraz dobrze zarządzane daje lepsze efekty i lepsze efekty dla gospodarki.
Dla wszystkich. Chciałem jeszcze zapytać o wybory w Polsce 2050.
Dla wszystkich oczywiście.
Miesiąc temu w tym studiu na pani miejscu siedział Ryszard Petru. Pytałem go o pani ewentualną kandydaturę, wtedy jeszcze ewentualną. Ocenił, że ma pani, tutaj cytat, uwaga, bardziej lewicowe w porównaniu do jego wolnościowych poglądów gospodarczych i nieskromnie uważał, tutaj też cytat, że mógłby odzyskać część elektoratu, który poszedł do Konfederacji. Co pani na to? Ma pani bardziej lewicowe poglądy?
Przede wszystkim takim DNA naszym jest, że cała kampania ma być pozytywna. I ja taką pozytywną kampanię prowadzę i rzeczywiście, tak jak powiedziałam, społeczna gospodarka rynkowa to jest nasze DNA od początku z 20 roku i uważam, że tą drogą powinniśmy iść, bo ta droga jest potrzebna Polsce. To jest coś, czego zabrakło. Wolny rynek to nie jest wolna amerykanka wielkich korporacji, wielkich biznesu, lobbystów, którzy wchodzą do polityków i za zamkniętymi drzwiami załatwiają sobie rzeczy typu kredyt, dopłaty do kredytów, z których 10 miliardów złotych włożono w to, żeby zarobiły na koniec banki i deweloperzy pod pretekstem, że się pomaga ludziom, a ludzie, to jest taki po prostu sztandarowy przykład, a ludzie musieli zapłacić więcej za mieszkania i za kredyty. Więc takich rzeczy dość. Ta nasza ustawa też 30 lat wciskano ludziom te metry pod ścianami i ludzie słyszeli, nic się nie da zrobić.
Mhm.
Otóż da się zrobić. Tak samo słyszeli, nic się nie da zrobić w kwestii jawności mieszkań. Da się, da się.
Ale ucieka pani od odpowiedzi. Rozumiem, że pozytywnie nie będzie pani...
Ale to jest, przedstawiłam moją wizję gospodarczą, która uważam, że jest dobra dla Polski i jest,
Mhm. Czyli rozumiem, że określenie lewicowe tu nie pasuje.
ja myślę, to jest społeczna gospodarka rynkowa.
Mhm.
To jest zapisane w naszej konstytucji.
Czy uważa pani za realne zbudowanie w niecałe 2 lata struktur zdolnych do samodzielnego startu w wyborach parlamentarnych?
Polska 2050 nie ma struktur. Polska 2050 ma ludzi i społeczność Polski 2050.
No tak, ale 1000 osób to mało.
1000 osób to są osoby głosujące, natomiast jest dużo więcej, dużo, dużo więcej członków partii, członków stowarzyszenia, sympatyków. To jest społeczność Polski 2050.
Czy jest pani spokojna ten start? Samodzielny. Podkreślam samodzielny, bo
Ja o nic nie jestem spokojna, bo uważam, że przekonanie, że wszystko jest świetne, to jest arogancja i nigdy nic dobrego z tego nie wynika. Trzeba zakasać rękawy cały czas, bardzo ciężko pracować, jeździć, rozmawiać z ludźmi. Ja właściwie cały czas w ostatnich miesiącach jeżdżę, rozmawiam z ludźmi, mam takie spotkania, które nazywam tweet-upami. Jest to przeniesienie tej debaty, która się dzisiaj toczy w przestrzeni, tak jest, cyfrowej do realu.
w mediach społecznościowych.
Byłam już w większości województw, ale będę jeździć, jeździć po mniejszych miastach, wszędzie w realu, twarz w twarz, rozmawiać na otwartych spotkaniach z ludźmi. Wszyscy tak robimy i będziemy robić jeszcze bardziej w Polsce 2050, bo rozmowa z ludźmi szczera, otwarta, ma się dziać nie przed wyborami, kiedy się zabiega o głos, a wtedy, kiedy się niesie odpowiedzialność za państwo.
A czy z marszałkiem Czarzastym zamierza pani rozmawiać na konkretny temat? Bo marszałek Hołownia szczycił się tym, że wyrzucił z Sejmu zamrażarkę zamontowaną w czasach PiS, tak powiedzmy. Tymczasem marszałek Czarzasty zapowiada, że będzie stosował tak zwane marszałkowskie weto. No, to jest nieopisane w regulaminach, ale mówi o tym, że będzie blokował, stopował projekty, które są populistyczne, które nie znajdują oparcia w faktach. Co wy na to? Bo raczej krytycznie się do tego odnieśliście.
Nie możemy się stawać tym, przeciwko czemu walczyliśmy. Przyszliśmy do władzy, my jako Polska 2050, w imię odbudowy demokracji. To wyrzucenie zamrażarki. Czym jest zamrażarka? Zamrażarka jest uzurpacją władzy, gdzie marszałek Witek sobie uzurpowała, że jednoosobowo mogła sobie zdecydować, które projekty ustaw są głosowane, a które nie.
Wytłumaczę. Wpłynął projekt i mógł leżeć miesiącami.
No nie. Ale to oznacza, że jest projekt, nad którym powinien głosować Sejm, wybrani demokratycznie posłowie, a tymczasem nagle jedna osoba mówi, a nie, nie będzie, nie jest dobry, ja osobiście decyduję, że nie jest dobry i taka ustawa nie będzie głosowana.
Mhm.
Nie ma takiego prawa, tego nie ma w Konstytucji. Myśmy to słusznie krytykowali. To zobowiązanie marszałek Hołownia w imieniu całej koalicji 15 października skutecznie zrealizował i naprawdę nie ma żadnego powodu, żebyśmy do tej podłej pisowskiej praktyki teraz wracali.
Jak temu przeciwdziałać w takim razie?
I rozumiem, że nie wrócimy, bo też słyszę wypowiedzi słuszne pana marszałka Czarzastego, że przyznaje, że nie ma czegoś takiego jak marszałkowskie weto. Nie ma rzeczywiście.
No tak, powiedział, że użył tego jako pewnego skrótu myślowego, jako takiej nazwy które nie ma odniesienia do faktów, ale tym niemniej nadal zamierza te projekty, które uważa za populistyczne, szkodliwe, jak rozumiem w kierunku również prezydenta, te, które nie mają finansowania konkretnego wskazanego, w jakiś sposób blokować.
Ale co to jest za w ogóle procedura?
No, ja cytuję.
Od tego jest Sejm, żeby decydować, czy ustawa jest dobra, czy zła, czy powinna przejść, czy nie. Koalicja głosuje większościowo przeciw złym ustawom, to jest oczywiste. Natomiast jedna osoba no nie może stanowić w Polsce prawa, bo to jest <laughs> i decydować, że ta ustawa jest populistyczna i nie spełnia warunków, a ta jest jakaś, która spełnia te warunki. No naprawdę w Konstytucji władzą ustawodawczą jest Sejm, nie marszałek Sejmu.
A jeśli tak będzie, jeżeli marszałek zablokuje jakąś ustawę, nie... No ale co wy zrobicie, jeżeli do tego dojdzie? Jeżeli jakaś ustawa będzie zamrożona?
Panie redaktorze, na razie bardzo spójnie jako Polska 2050 wypowiedzieliśmy się, że zostało wspólne koalicji 15 października zobowiązanie zrealizowane przez marszałka Hołownię i mamy przy tym trwać. To jest nasze stanowisko. To zresztą było i rozumiem, że pozostaje. No chyba nikt nie zmienia zdanie, stanowisko całej koalicji 15 października.
Mhm. To jeszcze dwa szybkie tematy, chociaż rozległe, ale po jednym pytaniu. Jak ocenia Pani tempo realizacji inwestycji z KPO? Ponad 900 tysięcy projektów już jest w realizacji, rozumiem.
900 tysięcy umów zostało podpisanych, ale to jest dokładnie to, co pan redaktor mówi, bo to są projekty.
Umów, przepraszam, tak.
Czasem to jest umowa z pojedynczą osobą, która na przykład wymienia źródło ciepła u siebie w domu, mieszkaniu, a czasem to są wielkie umowy ze spółkami o unowocześnieniu polskich sieci przesyłowych. Więc to są bardzo różne rzeczy, ale w sumie to jest 900 tysięcy, daje wyobrażenie, jak wielki proces budowy inwestycji dzieje się w całej Polsce.
Mhm.
No i inwestycje mają to do siebie, że trwają. Nam tymczasem zabrano 2 lata. To tak jakby z placu budowy skrócono inwestycje budowę o połowę. My, samorządowcy, wszyscy, którzy to robią, dzisiaj naprawdę pracują w jakimś nieprawdopodobnym tempie, żeby skutecznie tę budowę, te inwestycje, to jest kolej, drogi, żłobki, internet, w bardzo, bardzo wielu obszarach. Oczywiście inwestycje w obszar energetyczny. Na tempo, ale też na jakość bardzo ciężko, bardzo wiele osób w całej Polsce pracuje, żeby jak najwięcej tych środków wykorzystać.
Czyli tempo jest dobre.
Tempo jest bardzo szybkie, ale już przyspieszyć się nie da i ścigamy się z czasem.
Przyspieszyć się bardziej nie da, rozumiem. Mhm.
No bo tu też jakość musi zostać zachowana. No to mają być inwestycje rozwojowe, które dadzą nam napęd i motor rozwojowy na lata, więc to nie ma być po prostu przepalanie pieniędzy.
Ostatni wątek. Pracowała Pani w Ośrodku Studiów Wschodnich jako wicedyrektor, dobrze mówię, wicedyrektor.
Tak.
Była Pani ambasadorem w Moskwie, więc zapytam, bo to też chodzi o rosyjską mentalność, nie tylko. Jakie ma Pani odczucia wobec tych prowadzonych rozmów, czy raczej prerozmów, rozmów przedpokojowych, przepraszam za określenie, tych planów, które wyciekły do mediów, planów, które miały być amerykańskie, słyszeliśmy, że może to rosyjska wrzutka.
Na co układa się ta układanka?
Stany Zjednoczone są gdzie indziej niż były. Są naszym sojusznikiem i dla nas najważniejsze jest, żeby pozostały po tej stronie prodemokratycznej rzeczywistości, w której my jesteśmy.
Ale to co, są bliżej wschodu?
Niemniej są dzisiaj w innym miejscu i to jest fakt, który musimy sobie powiedzieć. Ewidentnie doszło do jakiegoś dogadania się między prezydentem Trumpem a prezydentem Putinem ponad głowami i za plecami Ukrainy i w pewnym punkcie także ponad głowami i za plecami Europy. No to są po prostu fakty, które muszą zostać nazwane i teraz wokół tego oczywiście Europa wkroczyła z takim jasnym przekazem, że nic o nas bez nas, Polska też nic o nas bez nas i pokój, jeżeli rozwiązanie konfliktu, a tak naprawdę inwazji rosyjskiej na Ukrainę, bo też pamiętajmy, co się zdarzyło.
I teraz rozumiem, że to jest komunikowane i rozgrywane.
To nie jest po prostu jakieś wzajemne nagle zaognienie, tylko Rosjanie napadli na sąsiada. To jest to, co się zdarzyło. Rozwiązanie tego konfliktu bez Ukrainy i jej zgody nie jest możliwe. W związku z tym wyobrażenie, czy po stronie amerykańskiej, czy po rosyjskiej, że tak to można zrobić, dzisiaj jest konfrontowane z rzeczywistością i widać, że nie można zrobić.
A myśli pani, że Rosjanie chcą zakończyć tę wojnę? Czy to jest granie na czas? Bo tak często mówią eksperci.
Rosjanie chcą podporządkować całościowo Ukrainę, uczynić z niej państwo wasalne. Rosjanie chcą, żeby ich wojska stały na granicy ukraińsko-polskiej i chcą mieć wpływ na naszą suwerenność. Chcą móc decydować, mieć Ukrainę tak jak Białoruś, jako wasala, jako kolonię, a o nas współdecydować o naszym bezpieczeństwie. To jest to, czego chcą Rosjanie, od tego się nie cofną, zdania swojego nie zmienią, do tego dążą od bardzo wielu lat i teraz wszelkie łudy i złudy, że jak się uchylimy, pogodzimy, odstąpimy, to oni od swojego odstąpią, są absolutnie jakąś iluzją i są jakieś siły polityczne w Polsce, które w coraz większym stopniu przejmują tę rosyjską narrację i zaczynają mówić, wojna ukraińska nie ma nic, czy wojna Ukrainy, obrona Ukrainy przed Rosją nie ma nic wspólnego z nami. No otóż ma, bo jak Ukraina się broni, to Rosjanie nie idą dalej. No to jest tak proste.
Powiedziała pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, minister funduszy i polityki regionalnej, pierwsza wiceprzewodnicząca Polski 2050. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję już Państwu, życzę miłego dnia i jak zwykle zapraszam na jutrzejsze Studio PAP o godzinie 10.